Dzisiaj policzymy całkę podwójną po obszarze D z funkcji y kwadrat, pierwiastek i pod pierwiastkiem r kwadrat minus x kwadrat. Nasz obszar D to jest x kwadrat plus y kwadrat mniejsze równe r kwadrat. Obszar D jest kołem o promieniu r, który narysowałam tutaj w układzie współrzędnych x y. I ponieważ obszar D jest kołem, więc wydaje się, że najlepszą rzeczą byłoby tu zastosować zamianę współrzędnych kartezjańskich na współrzędne biegunowe, czyli skorzystać ze wzorów x równa się r cosinus alfa, y równa się r sinus alfa. Ale gdy za x, y wstawimy tutaj właśnie do naszej funkcji podcałkowej, to okazuje się, że wychodzi wcale niełatwa funkcja, która się będzie dosyć trudno całkowała. W każdym razie okazuje się, że zastosowanie współrzędnych kartezjańskich w tym przykładzie jest łatwiejsze. Teraz w układzie współrzędnych x y rysuję okrąg o promieniu r. Równanie okręgu to jest x kwadrat plus y kwadrat równa się r kwadrat. Z tego, z tego równania wyznaczam y kwadrat, który jest równy r kwadrat minus x kwadrat. To pierwiastkuję i w tym momencie mam dwa rozwiązania. Y równa się minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat i kolejne y równa się plus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat. No i właśnie y równa się minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat. To jest równanie dolnego półokręgu, który zaznaczyłam tutaj na niebiesko, bo tutaj y są nie, niedodatnie. Natomiast y równa się plus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat to jest równanie górnego półokręgu, bo tutaj y są nieujemne. Zatem nasz obszar D, czyli obszar O ten, możemy sparametryzować przez współrzędne kartezjańskie i możemy napisać, że x należy od minus r do r, no bo jak patrzymy tutaj na ten nasz okrąg, to x zmieniają się od minus r do r. Natomiast jeśli chodzi o y, no to y zmieniają się od dolnego półokręgu do górnego półokręgu. Czyli nasz dolny okrąg to jest minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat, a górny półokrąg to jest r kwadrat minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat.
Zatem naszą całkę podwójną po d z, z y kwadrat pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat dx dy mogę rozpisać na dwie całki podwójne. Całka z dx od minus r do r i całka z y kwadrat pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat z minus, gdzie dolną granicą jest minus pierwiastek r kwadrat minus x kwadrat, a górna pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat. To oczywiście jest dy. I teraz całkuję właśnie po dy. Gdy całkuję po dy, to x jest jak parametr, jak liczba. Czyli tak naprawdę całkuję y kwadrat. Całka z y kwadrat to jest jedna trzecia y, y do trzeciej. Zatem mam całka od minus r do r, jedna trzecia y do trzeciej, pierwiastek przepisuję, r kwadrat minus x kwadrat i wstawiam granicę. Minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat i pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat. I tym razem już mam tylko dx. Wynik z całki po dy porządkuję, czyli piszę jedna trzecia, potem piszę pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat i teraz za y wstawiam dolną i górną granicę, czyli za y wstawiam pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat i tu już jest do trzeciej, no bo mamy y do trzeciej. Potem mamy minus, dolna granica, czyli mamy dolna granica to jest minus pierwiastek, więc piszemy minus pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat do trzeciej. I tu oczywiście powinien być jeszcze nawias. Teraz wymnożyłam ten pierwiastek przez pierwiastki podniesione do trzeciej tu w tym nawiasie. I w tym momencie mam pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat do czwartej i kolejny pierwiastek z r kwadrat minus x kwadrat również do czwartej. Tu mamy minus pierwiastek, ale podniesiony do potęgi trzeciej wynik będzie również na minusie i ten minus daje nam więc plus. Ponieważ mamy dwa takie same wyrażenia, więc ja tutaj piszę dwójkę i ponieważ jest do czwartej, pierwiastek podniesiony do czwartej, to ostatecznie jest to wyrażenie podpierwiastkowe podniesione do drugiej.
Teraz upraszczam tą naszą funkcję podcałkową. jedna trzecia razy dwa to jest dwie trzecie i ponieważ jest to stała, więc wyłączam przed całkę. I nawias podnoszę do kwadratu, czyli mam r do czwartej minus podwojony iloczyn, czyli mam dwa r kwadrat x kwadrat dodać x do czwartej. Całkuję po dx. I tutaj ważne, żeby się nie pomylić. My całkujemy po x-ach, a nie po r-ach. R jest liczbą. W związku z tym całka z r do czwartej dx to jest r do czwartej x. Następnie mamy minus dwa r kwadrat jako stała i z x kwadrat całka to jest jedna trzecia x do trzeciej, po czym z x do czwartej to jest jedna piąta x do piątej. Teraz wstawiamy granicę i mamy dwie trzecie. Jak tu za x wstawiamy r, to mamy r do piątej, potem minus dwa r kwadrat razy jedna trzecia r do trzeciej plus jedna piąta r do piątej. I odejmujemy dolną granicę. Tu otwieram nawias. Mamy, jak za x wstawimy minus r, to mamy r do czwartej razy minus r. Odjąć dwa r kwadrat razy jedna trzecia razy minus r do trzeciej plus jedna piąta razy minus r do piątej. I tu zamykamy nawias o ten tutaj rozpoczęty, no i potem jeszcze ten końcowy, który początek ma tutaj. Teraz dokonujemy redukcji i mamy r do piątej z tego wyrażenia dwie trzecie r do trzeciej, potem plus jedna piąta r do piątej. Tutaj mamy minusy, tu jest minus i tu jest minus, no to mamy plus r do piątej. Znów mamy minus i tu minus to plus, ale tu był też minus r do trzeciej i z tego jest minus, czyli ostatecznie z tego mamy minus dwie trzecie r do piątej. I tutaj mamy minus r do piątej, to więc z tego mamy minus i tu był minus, zatem mamy plus jedna piąta r do piątej. I znów redukujemy, podkreśliłam to, co się łatwiej doda, czyli tutaj mamy r do piątej, r do piątej, czyli dwa r do piątej, tu mam minus dwie trzecie r do piątej, minus dwie trzecie r do piątej, czyli mamy minus cztery trzecie r do piątej i zostało jeszcze jedna piąta r do piątej i jedna piąta r do piątej, czyli mamy dwie piąte r do piątej. Yy, wspólny mianownik piętnaście, w związku z tym tu mam dwadzieścia piętnastych, tu mam sześć piętnastych, odejmuję i w wyniku tego otrzymuję minus czternaście piętnastych. Czyli zatem mam dwie trzecie razy szesnaście piętnastych r do piątej, czyli jest trzydzieści dwa czterdzieste piąte r do piątej.
To zadanie jest typowym przypadkiem, że wbrew pozorom wcale nie jest łatwiej współrzędnymi biegunowymi, bo współrzędnymi kartezjańskimi jak najbardziej to się policzyło i nie było wcale problemu, nie wyszły tu jakieś koszmarne całki. Natomiast jeśli się zastąpi, skorzysta się z tych wzorów, to się okaże, że funkcja podcałkowa wcale nie jest taka łatwa.